Zadanie drugie. Liczba dwa do potęgi pięćdziesiątej razy trzy do potęgi czterdziestej przez trzydzieści sześć do potęgi dziesiątej jest równa. W takich zadaniach zawsze spójrz na odpowiedzi, które podpowiedzą Ci, do jakiej postaci należy to wyrażenie doprowadzić. Te odpowiedzi A i B sugerują, że to wyrażenie należy zapisać jako potęgę liczby sześć. Natomiast odpowiedzi C i D sugerują, że zamiast szóstki jednak w podstawie powinny być liczby dwa i trzy. Wobec tego spróbujmy przekształcić to wyrażenie do prostszej postaci. Ja na początku zacznę od tego, że mianownik jest potęgą liczby sześć, więc zapiszę go w takiej postaci właśnie. Czyli dwa do potęgi pięćdziesiątej razy trzy do potęgi czterdziestej przepisujemy, a na dole, czyli w mianowniku, zamiast trzydziestu sześciu zapisuję sześć do potęgi drugiej i to jeszcze do potęgi dziesiątej. Teraz w mianowniku zastosuję wzór na potęgę potęgi, czyli sześć do potęgi drugiej i do dziesiątej, to jest sześć do potęgi dwudziestej, a licznik jeszcze raz przepiszę. dwa do potęgi pięćdziesiątej razy trzy do potęgi czterdziestej. Następnie zauważcie, że sześć to dwa razy trzy, czyli w mianowniku zapisuję dwa razy trzy zamiast szóstki i do potęgi dwudziestej, licznik nadal przepisuję. I ostatecznie mianownik mogę rozbić na dwie potęgi. Zamiast dwa razy trzy do dwudziestej mogę zapisać jako dwa do dwudziestej razy trzy do dwudziestej. W liczniku dwa do potęgi pięćdziesiątej razy trzy do potęgi czterdziestej. Następnie wykonam dzielenie licznika przez mianownika. dwa do potęgi pięćdziesiątej przez dwa do potęgi dwudziestej to jest dwa do potęgi trzydziestej razy trzy do potęgi czterdziestej przez trzy do potęgi dwudziestej to trzy do potęgi dwudziestej. W tym momencie uzyskałam już jedną z odpowiedzi proponowanych w zadaniu, czyli odpowiedź C.